Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Elo, siemandero, z tej strony Kubix Games, a dzisiaj witam was na pierwszym odcinku z gry Five Nights at Freddy's 1. Znowu nie było tak długo filmu, bo nie wiem, co nagrywać. O, teraz to postanowiłem, więc dobra, new game. Nie wiem, tak ogólnie to chyba drugi raz gram w to, a tak raz to grałem chyba w czwórkę tylko, więc nie wiem, jak to się gra, ale tam postacie też znam. O, to jest chyba Bonnie, Chica i Freddy. A tutaj jest chyba Foxy, jeśli dobrze wiem. Tutaj są te lightsy. Na razie nikt się jeszcze tu nie rusza, więc jest spoko. Ej, Freddy otworzył chyba buzię. Patrzcie, no. Łeb otworzył. No patrzcie, no tutaj widać, jak ma łeb otworzony i się chyba ruszył trochę. Nie wiem, chwilę zobaczę, może teraz... Nie, nadal taki jest. Chwilę zobaczymy też do Foxy'ego. Czy on jest taki zawsze? Ten Freddy, że on ma taką otwartą tą jego twarz. Okej, dobra. Na razie nikt się nadal nie rusza, więc czekamy. Czy Foxy się nie rusza? Nie, bo chyba Foxy wychodził po trzeciej po trzeciej AM? Albo nie wiem. To jest pierwsza noc. Może damy radę też drugą, widzowie, nie wiem. Foxy nadal. Tej jest ten. I patrzcie, ten, bo oni się tak na mnie tu patrzy. Bo ma takie tutaj oczy. Patrzcie, widzicie to? Czy to jest tak zawsze? Bo już teraz sam nie wiem. Na razie nikt się nadal nie rusza.
Co to? Co to jest? Co to? Ej, widzowie, napiszcie, co to jest. Taki dom, dom, dili, dom, dom. Co to jest? Bo ja nie wiem, serio, teraz się tak zesrałem. O! Ej, czy to był jakiś easter egg? Napiszcie mi tutaj, bo teraz się już na mnie nie gapi ten Bonnie. A Freddy nadal ma otwartą buzię. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby was nie przegapiły następne filmiki z FNAFa. Jeśli dobijemy dwie łapeczki pod tym filmikiem, będzie następna noc z FNAFa 1. I ten też tutaj widziałem, że on też się na mnie ten patrzył. Ta głowa i ten. Tutaj nic nie ma. Bo nie wiem, czy tutaj też nie ma żadnych fabularnych gierek, bo tam pamiętam, że jak oglądałem tu jakichś innych youtuberów, to tam były jakieś fabularne gierki. Nie wiem, czy tutaj też są. Okej. Tutaj na razie z tych panów to się nikt nie rusza. No nie wiem, chyba w tej nocy pierwszej nikt nie wyjdzie. Więc nie wiem. Może o trzeciej ktoś wychodzi? Nie wiem, trzecie to takie, co tam się jakieś chyba różne animatroniki zaczynają ruszać. To creepy to wygląda. Nie wygląda, jakby ktoś tu stał. Nie wiem, takie cienie tam są. Tutaj nikogo nie ma. Nadal nikt się nie rusza. O! Tutaj to najgłośniej, więc to chyba Foxy. O kurde, gdzie jest Bonnie? Tutaj jest Bonnie, bo tutaj się Bonnie nie ma, Bonniego nie ma. Ej, teraz już ma zamkniętą tą twarz Freddy. Chyba to może było jakieś rzadkie, nie wiem, napiszcie. Dobra, tutaj jest Bonnie.
Nie ma Bonniego. Jezus Maria! Jak się przestraszyłem. Chwilę, bo to jest rzadkie. Może zrobię zdjęcie. Ej, napiszcie, czy to jest rzadkie. O, dobra, fotka czy cyknięta. Ej, ale patrzcie, jak on się tu gapi. Chwilę. Nadal się tak gapi w tą kamerę. Czy z tymi dziwnymi oczami. Przerażasz mnie naprawdę. Jeszcze jego zęby. O, teraz tutaj. Nie ma go tu. Tutaj jest! On jest blisko mnie, on do mnie idzie. No w sumie, co ma robić? O cholera. A! Chryste, panie! I on tu nadal jest? A! Kiedy on zniknie? Tego nie widać już. Chyba jak to coś, taki dziwny cień. Nie, bo tutaj chyba z tej strony przychodzi Chica, ale... O kurde! Tutaj jest chyba teraz Chica. Chwilę. No nadal jest! Tutaj jest Chica teraz. Bonnie nadal chyba tutaj. Tak, Bonnie nadal tu jest. Czwarta AM. No idźże stąd! Freddy się chyba tej nocy nie rusza. I Foxy też chyba. Nadal tam stoi. Na pewno nadal. Ej, widzowie, on tu tak stoi zawsze? Mi zaraz energii braknie. Kurde. Nadal tam stoi. Dobra, poczekamy sobie. Nie będziemy świecić. No nie, nadal tam stoi. Niż mi to od czwartej AM stoi. Nie ma Chiki. Chica też znowu gdzieś poszła. Nie, tutaj jest teraz Bonnie.
O, kurde. Co teraz? Czy on mi wyskoczy? Nie, zdejmuję słuchawki. Zdejmuję słuchawki. Proszę, oby długa kołysanka. Proszę, nie wyskocz, proszę. <gasps> Yes! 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 Let's go, widzowie! Jej! Dobra, widzowie, mamy drugą nocy. Przechodzimy. Dobra, ale naprawdę już myślałem, że mi ten Freddy wyskoczy. Bo teraz już Foxy wyjdzie. Nie wiem, dobra, poczekamy sobie do pierwszej AM, może ktoś się ruszy. Dobra, na razie nie. Chica się już ruszyła. Tutaj jest Chica.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this, you made it to day two.
A, dobra, była, ale się zmyła.
Congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Nie, ona gdzieś...
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Gdzie jest Chica? Chica! D.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Gdzie ty jesteś? Dobra, tutaj jest Bonnie.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Tutaj jest Bonnie. Jak on creepy wygląda.
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger.
Nadal nie widzę Chiki.
I'm not implying that.
I to mnie najbardziej niepokoi.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Chyba jest... Tak, ona jest w kuchni, bo chyba jak tak coś tam czaska,
A character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
to ona jest albo była w kuchni.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Tutaj jest Bonnie. Chica będzie chyba tu. Tutaj był Bonnie na dwa. Chica nadal tam coś w kuchni robi. Dobra. Widzowie, nawet wy nie wiecie, jak jestem obsrany.
Ja nie wiem, jak... Dobra. O kurde. Gdzie ona jest? Chica. Dobra, bo on jest chyba nadal na 2A. Chica może... Jezus Maria, ty strasznie On będzie tu za chwilę. O Boże, jest tu obok mnie. Tylko tutaj go jeszcze chyba w drzwiach nie ma. On tu stoi. Nie ma go tu? Chyba postanowił się wrócić. A! Sorry, że ja tak się drze, widzowie, ale to jest naprawdę... O, i se poszedł. Teraz trzeba go zlokalizować. Jezus, znowu tak się patrzy, tak creepy. Dobra, oni... Ten jest na 5... Na piątce, a ten jest na siódemce. 7, piątka, siódemka, piątka, siódemka. Okej, piątka. Dobra, ten już się tak nie gapi strasznie. Więc jest na plus. Druga AM, a ja już mam połowę energii, znowu nie mam. Dobra, trzeba oszczędzać. Nadal nie ma. A Foxy chyba... Czy Foxy też wychodzi? Nie. Ten zniknął, czyli gdzieś tutaj chyba będzie. Tutaj, wrócił się. To jest nadal na siódemce. Ten jest na 1B. Okej, jest trzecia AM, mamy 48% mocy. Jak będziemy oszczędzać, no to może nam się to udać. Dobra, ci się na razie nie ruszają. Bo Freddy też się raczej nie rusza. Nie, Freddy się też nie rusza. Oni tu stoją. Bonnie mnie najbardziej... Znaczy, Chica jest chyba Chica jest taka trochę straszniejsza od Bonniego, ale tak to na razie nie Bonnie, bo on tak chyba najszybciej podchodzi, tak pierwszy chyba idzie. Znowu go nie ma. Ten jest tu, dobra, ten się znowu tu nie, on, to jest ona, Chica to jest ona. Ona jest tu, a ten jest tu. Dobra, 5, 7. Ten już się tak znowu tak strasznie nie gapi. Trzecia AM, 30, coś tam, 37% mocy.
Okej. Chica w ogóle strasznie długo tutaj jest przy toaletach. Może jest zajęta i ma potrzebę. Nie wiem. Ej, bo ona jest tak idealnie przy damskiej. Ta Chica mówi. A Bonnie... Foxy wyszedł! Foxy wyszedł, Foxy wyszedł. Co ma robić? Nie, bo on chyba tutaj będzie biegł. I czy gdzie on nie biegnie? Nie wiem, on chyba biegnie tutaj. Tak. Ona nadal tutaj jest. Dobra, on... Dobra. Ona nadal tu. Foxy tu. Czwarta AM 25%. Czy Foxy nie wyszedł? Nie, Foxy nie wyszedł na razie. Dobra. Nie, on tam... Nie ma go. O, Chryste, on jest tu. Zamykaj się. Foxy to jest nadal na tej siódemce. Dobra, ten jest nadal tu. Chwila, tam ten syf, tak, ten syf poszedł, ten tutaj znowu stoi. Ale Foxy aż oby jeszcze... Foxy jeszcze nie wyszedł. Oby on jeszcze nie wyszedł. Dobra. To jest nadal na 7. Na 2A jest Bonnie. A! Nie, ona też znikła. Jezu. Idź stąd, proszę. Proszę cię, idź stąd. Dobra, ten już poszedł. Gdzieś ty znowu się na dwa... Nie, gdzie on się wróci? Dobra, on tutaj. Znowu tutaj chyba przeszedł. Nie, go tu nie ma, jest nadal tu. Tej już tutaj też nie ma. O kurde, blade. Oby, oby, oby znowu fart. Nie. Nie. No proszę. No Freddy. O, <laughs> kurde blade.
No cóż, widzowie, nie udało nam się przejść drugiej nocy. Wiem, że powiecie, że jestem nobem, ale no. <laughs> No więc. Kurde, szkoda. No więc, mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. Pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak będą dwie łapeczki w górę, to przechodzimy drugą noc, choćby nie wiem co, rozumiecie to? No to fajnie. To się z wami żegnam, pa i cześć.